Witam Was, Wagi. To jest dla Was czytanie na maj 2020. Zobaczymy, co się będzie działo, jakie są przesłania na ten miesiąc dla Was. Zostawiam Wam kontakt do siebie. Jeśli ktoś jest zainteresowany prywatnym czytaniem, można do mnie pisać. Czas oczekiwania obecnie jest dosyć krótki, także jest to zachęcające. Zwykle jest to miesiąc, a teraz jest to dosyć krótki czas, kilku dni. Ok, co nam wypadło jako sytuacja? Mamy kochanków. Co jest wyzwaniem tej sytuacji? Co jest Waszym wyzwaniem w maju? Kapłanka. Jakie są przyczyny? Dwójka pentakli i królowa kijów. Ta ostrość się tutaj nam zaraz ustawi i światło się złapie. Dobrze, zobaczmy, co jest w przeszłości. Co było u wag w przeszłości? Dziewiątka kijów. Do czego wy dążycie? Trójka pucharów. Najbliższa przyszłość. Król mieczy. Wy w tej sytuacji. Ok. Szóstka pucharów. Co się dzieje dookoła? Co jest dookoła Was? Co się dzieje dookoła? Dziewiątka pucharów. Czego nie widać? Dwójka mieczy. Potencjalny wynik. Potencjalny wynik tej sytuacji. Paź pucharów. Ok. Dobrze, zobaczmy, co mamy pod spodem. Pazia pentakli. No dobrze, wagi. Dużo uczuciowych kart tu się pojawiło, ponieważ pojawiły się też pazie, więc może tutaj chodzić o zupełnie nowy związek albo jakiś nowy wymiar związku jakiegoś z przeszłości, ponieważ pokazuje się też szóstka pucharów. Ale generalnie jest bardzo tutaj wyraźnie pokazany związek, który jest no, takim silnym powiązaniem. W samym środku mamy kartę kochanków i kochankowie mówią o silnej relacji, bardzo intymnej, o jakby połączeniu. To jest, prawda, ślub praktycznie, tak, tej pary. Więc jakby mamy to połączenie, które już jakby zostało potwierdzone jakimś takim zaangażowaniem, bo kochankowie wybierają siebie, tak? Wybierają siebie, aby być razem ze sobą jakby od tej pory. Więc jest tutaj jakiś wybór. No, ty w tej sytuacji czujesz się wyśmienicie, bo szóstka pucharów mówi, owszem, to jest karta, która pokazuje związki z przeszłości, jakąś taką nostalgię, wspomnienia. Więc może sytuacja dotyczyć jakiegoś związku z przeszłości, ale ta szóstka pucharów również pokazuje związek, w którym my się czujemy bardzo dobrze, czujemy się sobą, czujemy, że nie nosimy żadnej maski. Jest takie poczucie opiekuńczości i mam wrażenie, że to się pojawia tutaj, tak jakby zwróćcie uwagę, te ryby, które są tutaj, ta dziewiątka pucharów, która jest kartą spełnienia marzeń, tak jakby tej obfitości, która przypływa i my tak jakby się w niej zanurzamy. Te rybki, które tu przypłynęły, prawda, tak jakby przypływają do ciebie na tą herbatę. Więc mam wrażenie, że jest tutaj zaproszenie i bardzo taki miły czas, miło spędzany, gdzie jest dużo czułości, delikatności. Także i jakby w twoim otoczeniu, no dziewiątka pucharów mówi o właśnie tym takim no, poczuciu, że mamy wszystko, czego potrzebujemy, zwłaszcza emocjonalnego takiego dostatku. No i szóstka pucharów, podobna karta, która mówi o właśnie takim też jakby nasyceniu związku, tak jakbyśmy znali się od zawsze. Także bardzo ładne karty, które są właśnie w połączeniu tego związku intymnego, tych kochanków. Także myślę, że tutaj dużo rzeczy się zgrywa, tak? I jest taki błogi, spokojny czas tutaj dla Ciebie. I jakby co mamy jako przyczynę, jakby co jest u podstawy? I mamy tak, dwójkę pucharów, dwójkę, przepraszam, pentakli i kartę królowej kijów. I dwójka, prawda, ponieważ mamy jeszcze tutaj tą dwójkę w ukryciu, może sugerować, że, prawda, no i pazie, że jest to coś, na co jeszcze nie do końca się zdecydowaliśmy, albo my, albo właśnie nasz partner, partnerka. Bo dwójka mówi o tak jakby żonglowaniu sytuacją, szacowaniu, jakby spinaniu wielu rzeczy, które wymagają od nas jakby dużo uwagi i dużo takiej jakby koncentracji na temacie, ponieważ rzeczy jest dużo.
Ale one się fajnie pokazały, te karty, bo tak jakby w podstawie jest ta królowa kijów i królowa kijów jest namiętną kobietą. Może tutaj reprezentować znak ognisty, ale co się tutaj pokazało? Tak jakby gra, tańczymy do muzyki tej królowej i to wszystko jakby współgra. Mimo przeciwności, mimo jakichś takich właśnie potrzeby koordynacji wielu rzeczy naraz, jakby jesteśmy w stanie grać do tej muzyki i to jedno z drugim się tutaj zgrywa. Więc ja myślę, że w ogóle ten związek bądź ta relacja funkcjonuje nawet w jakiejś takiej sytuacji, gdzie nie do końca jest tutaj łatwo, nie? To nie jest takie oczywiste, prawda? Tak jakby zgranie jednego z drugim, tej muzyki i tej tańca razem właśnie z żonglowaniem, to jest dosyć trudne, ale to gra i mam wrażenie, że szacujecie tą sytuację. I myślę, że będzie też taka analiza tego wszystkiego, ponieważ w przyszłości wychodzi nam ten król mieczy. I król mieczy to jest twoja energia wago. I ten król tak jakby siedzi i z góry obserwuje, co się dzieje na dole, jak to funkcjonuje, jaką to może mieć przyszłość. Czy warto tak jakby, prawda, już przestać szacować, tylko podjąć decyzję, tak? Albo jakby dobrze współgrasz z kimś i zastanawiasz się, kiedy ta osoba tak jakby wejdzie w ten związek jakby obydwoma nogami, tak? Tak jakby już klamka zapadnie, bo czego nie widzisz a propos tej sytuacji, mamy tą dwójkę mieczy. I dwójka mieczy mówi o tym, że trzeba podjąć jakąś decyzję, ale tak jakby oddzielamy decyzję od serca. Izolujemy się w pewien stopniu, musimy tutaj tak jakby przygotowujemy się na jakby jakąś, przechodzimy jakąś analizę, przygotowujemy się na podjęcie jakiejś decyzji, prawda? I tak jakby to serce, które tutaj jest, jest tak jakby oddzielone od umysłu. Trzeba to zrobić logicznie. I mam wrażenie, że nie widzisz jakby tej sytuacji albo w sobie, że nie do końca jakby wszedłeś w tą relację, albo zastanawiasz się, być może ta osoba po prostu jeszcze nie do końca tak jakby, okej, jest współgranie, ale nie do końca tak jakby się tutaj zaangażowała na całego. Co mamy w przyszłości? I no mamy kartę dziewiątki kijów i ponieważ ta dziewiątka kijów pokazuje się również w Twoim otoczeniu jako dziewiątka, czyli dziewiątka pucharów, więc mam wrażenie, dziewiątka kijów mówi o takim pilnowaniu swojego, o takim staniu na straży, o dyscyplinie. No, mam wrażenie, że Jakaś bariera odchodzi tutaj do przeszłości, jakieś budowanie muru obronnego dookoła siebie. Być może w tej osoby tak jakby zaczyna być bardzo miło i te lody topnieją coraz bardziej. Wyzwaniem tego wszystkiego no, jest kapłanka. Kapłanka mówi o tajemnicy, o takim psychologicznym spojrzeniu na sprawę, o zobaczeniu tego, co nie jest takie oczywiste. Ale kapłanka również mówi o tajemnicy, o trzymaniu czegoś w tajemnicy. Jeżeli ten związek jeszcze nie do końca jest taki oficjalny, bo to, co masz w głowie, ta trójka pucharów może mówić o tym, że właśnie idziemy o krok dalej w związku. Prawda, z dwójki pucharów, kiedy on jest tylko pomiędzy nami, idziemy do trójki, tak jakby ogłaszamy go, jest świętowanie. Więc utrzymanie w tajemnicy czegoś może być tutaj w ogóle problematyczne. Tak? Natomiast mam wrażenie, że decyzja, jeszcze tutaj są te dwójki, decyzja jeszcze tutaj nie zapadła. I to może być dla Ciebie wyzwaniem tej sytuacji, że jeszcze to wszystko jest tajemnicą. No, dla niektórych, ponieważ pojawia się dwójka pentakli, może być to ktoś, kto jest tą osobą dodatkową, bo trójka pucharów często również oznacza trójkąt, prawda? Są trzy osoby zainteresowane tutaj, prawda? Nie dwie. Więc może być tak, bo kapłanka również często wychodzi jako kochanka, kobieta właśnie w ukryciu. Więc może być tak, że no nie da się tej tajemnicy jakoś długo utrzymać, albo nie chcemy, albo tutaj jakby nie decydujemy się jeszcze, czy jakby ty jesteś w tej sytuacji, czy druga osoba. Tak? Może być taki scenariusz. I co masz właśnie w głowie? Trójka pucharów mówi o świętowaniu, o łączeniu, to jest karta towarzyska, jakichś takich imprez, spotkań towarzyskich, przyjaźni. I również karta, która mówi, że idziemy oficjalnie ze związkiem, tak jakby na zewnątrz wychodzimy, tak? Ogłaszamy coś oficjalnie, jest świętowanie. Przedstawiamy na przykład naszą osobę znajomym. I mam wrażenie, masz to w głowie, tak? Także ja myślę, że ty zdecydowanie tutaj dobrze się w tym czujesz, chcesz iść do przodu, masz jakby takie plany i zamiary. I tak, przychodzi pewna refleksja, prawda? Spojrzenie na to, co jest u podstawy, jakie jest współgranie, prawda, w tym związku. Mam wrażenie też szacowanie, jakby, czy warto się zaangażować na całego. Tak? Także ten król mieczy przychodzi z taką refleksją typowo taką właśnie logiczną. I też mamy tą sowę i tą sowę tutaj, także myślę, że tutaj trzeba będzie też zrobić taką jakąś analizę psychologiczną, czy tej sytuacji, czy tej osoby i mocno się tutaj zastanowić, tak? Zanim ta sowa, która tutaj siedzi, będzie właśnie rozpostrze skrzydła i będzie gotowa do lotu. I co wychodzi na koniec? Bardzo ładna karta, która mówi o tym, że coś się zaczyna, ale jest to coś delikatnego. Paź pucharów mówi o takiej delikatnej energii, może mówić o propozycji miłosnej, ale to jest tak jakby <clears throat> zaproszenie, mała rzecz, ale jakby ziarenko tego uczucia się tutaj tworzy. Ponieważ mamy też tego pazia tutaj pentakli. Paź pentakli mówi również o takich małych rzeczach, o na przykład pierwszej randce, zaproszeniu na kawę, o jakichś takich rzeczach, które dopiero zaczynają, tak? Więc jakby mam wrażenie, że tutaj coś się tworzy i coś tutaj jest, coś się zaczyna, jakieś uczucie, jakieś drgnięcie serca, tak? Jest tutaj dla Ciebie jakiś znak i można coś z tego dalej tutaj budować. Także ogólnie pomyślnie się to zaczyna, albo coraz bardziej jakby skłaniacie się ku temu, żeby właśnie to był związek oficjalny, żeby, prawda, iść dalej za tym uczuciem, albo to uczucie się tutaj bardzo rozbudza, bo jest to pewnego rodzaju niespodzianka, ale ponieważ jakby ten puchar, ta woda tutaj, jakby w tym pucharze, jest w takiej formie właśnie jakiegoś zapachu, więc jest to dosyć ulotne i tak jakby jeszcze nie do końca zmaterializowane, ale jest to zapowiedź czegoś, co może się tutaj realnie zacząć. Także bardzo ładne czytanie i ono jest nasycone takim spokojem, miłym spędzaniem czasu i takiego ukojenia. Także bardzo ładny miesiąc maj i tutaj rzeczywiście coś się u Ciebie zaczyna, Wago. Myślę, że to wszystko. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.